ale również zawsze pobicia, zawsze cierpień, zawsze poniżenia i y, za każdym razem również została A W tym raporcie my wykorzystały byla się 30 z, z różnych regionów Ukrainy, jakich dotknęła się rosyjska agresja. I, no, kiedy pytajesz, czy to trudno zbierać, czy to ważko, chodzisz wskazać, że tak, zwyczajnie, dlatego no, że terytoria ce deokupowana i niebezpieczna, tam wszystko zaminowano i zrozumiemy, że to jest cel rosyjskiej agresji na ten moment, to, to, obstryły na bohaterzy zbliżyły się, na przykład w Hersonie i na innych terytoriach deokupowanych, bo zrozumiemy, że ukraińska armia strzela po swoich miejscach, kiedy one były w okupacji, a zaraz Rosja, po prostu, stara jej ich ziemi. Ale no, ja uważam, że my nie mamy prawa jakoś się, że to ciężko dokumentować, bo sprawdźmy dzięki jakich świadczeń dokumentujemy to ludzie, które naprawiły, no, się wiele czasów wydawów, bo one rozkazują o tym, chociaż one rozumieją, że znajdują się w no, swoich jakichś małych miejscowościach, które znajdują się kilka kilometrów od frontu. I ten front w, w, w każdym momencie może się i one mogą się znowu w rosyjskiej okupacji. <tudziłem> Розповідати про пережити, а тому, що вони хочуть, щоб інші жінки не переживали цього. На той час я шукала в міжнародних організаціях е, можливості допомогти таким людям. Потім е, дуже гарно активізувалась наша держава, і на зараз е, всі жінки, які були виявлені і які. Е, були ідентифіковані як постраждалі від сексуального насильства пов'язаного з конфліктом, отримують медичну, психологічну і соціальну допомогу. Я вважаю це дуже важливою частиною роботи на цей час. Мною задокументовано біля 300 свідчень. Це не тільки сексуальне насильство, але десь 30 свідчень відносяться саме до. Цієї сторони, а інші це люди, які були в полоні, які піддавалися катуванням, які втратили рідних, яких були, які були пограбовані, побиті, забирались на допити з порушенням людських прав.